Nadmierna potrzeba kontroli bierze się z braku poczucia bezpieczeństwa. Jeżeli ty masz silną potrzebę kontroli siebie, innych, otoczenia, albo znasz taką osobę, to wynika to w dużej mierze z niepewności. Niepewności, która jest zagrożeniem. Z trudnych doświadczeń w dzieciństwie czy niskiego poczucia własnej wartości. Kontrolujesz, bo się boisz. Kontrolujesz, bo inaczej nie potrafisz sobie z tym lękiem radzić. Dziś o silnej i frustrującej potrzebie kontroli, która wpływa na ciebie i na twoich bliskich. Ja nazywam się Joanna Mielniczuk, jestem psychologiem i od kilkunastu lat pomagam budować silną i zdrową psychikę. Zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek, żeby być na bieżąco i zapraszam Cię na moją stronę silna psychika kropka p l. Kontrolujesz, sprawdzasz, chcesz wszystko wiedzieć i być zawsze w kontakcie. Chcesz wpływać, dawać rady i przewidujesz, co może się wydarzyć zaraz. Kontrola jest wyczerpująca dla ciebie i może być bardzo uciążliwa dla innych. Wróćmy do twojego rodzinnego domu. Jeżeli nie czułeś się tam bezpiecznie, jeżeli dorastałeś w dysfunkcyjnej rodzinie, to twój mózg wypracował sobie schemat kontroli jako przeciwdziałanie zagrożeniom. Kontroluję, mogę zapobiegać. Może doświadczyłeś parentyfikacji, czyli zamiany ról i to ty emocjonalnie pełniłeś rolę rodzica. Kontroluję, więc może nic złego się nie wydarzyć, albo nie będzie tak źle. To się, co się miało wydarzyć, jeżeli nie skontrolowałeś sytuacji? Czego teraz w swoim życiu chcesz uniknąć poprzez kontrolę? W jakim zagubieniu żyłeś, że teraz musisz uciekać w kontrolę, aby poczuć się lepiej? Gdy w domu nie było zdrowych relacji, gdy zachowanie któregoś opiekuna było nieprzewidywalne dla ciebie, to teraz kontrola daje ci spokój. Może w domu nie miałeś na nic wpływu, nie miałeś żadnych praw. Jaką kontrolę kiedyś ci odebrano, że teraz tak bardzo ci na niej zależy?
Dorastanie w autorytarnym domu pokazało ci, nauczyło cię, że musisz kontrolować, bo sam byłeś kontrolowany. Kontrolujesz, żeby znowu nie doświadczyć bólu. Kontrolujesz, bo czujesz ogromne napięcie i takie działanie daje ci ulgę. Kontrola uspokaja cię na chwilę, ale tak naprawdę nic nie zmienia. Takie działanie obniża głównie poziom twojego lęku, ale nie zmienia rzeczywistości. Nadmierna kontrola mówi o tobie, o twoich emocjach, a nie o innych. Nieświadomie wybierasz niepewne sytuacje, niepewne relacje, bo te doświadczenia znasz najlepiej. Boisz się i kontrolujesz i kiedyś nauczyłeś się, że takie zachowania czemuś służą, są użyteczne, pomagają, możesz mieć wpływ i możesz coś zmienić. Jak nie skontrolujesz, to stresujesz się bardziej. I brak informacji, brak kontroli tego, co się dzieje, jest dla ciebie nie do wytrzymania. Dlatego zatrzymaj się na chwilę w takim momencie, kiedy masz tą silną potrzebę kontroli. Pobądź wtedy ze sobą. Zobacz, jakie emocje to w tobie uruchamia. Nie uciekaj od razu w to działanie, ale poczuj to, co przychodzi wtedy do ciebie. Dokończ sobie też w myślach takie zdanie. Chcę mieć wpływ, bo. Chcę wiedzieć, bo. Chcę doradzać innym, bo. Chcę, żeby wszystko było zgodnie z moim planem, bo. Skąd w tobie ta nadmierna kontrola innych? Skąd nadmierna kontrola siebie samego? Bądź uważny przy tym na momenty, kiedy chcesz kontrolować, kiedy chcesz być perfekcyjny, kiedy uważasz, że to ty wiesz najlepiej, że to twój plan jest najlepszy, twój sposób na życie jest najlepszy. Uważaj na momenty, kiedy chcesz być odpowiedzialny za innych, narzucić coś komuś. Kiedy Nie masz zaufania do innych, do ich umiejętności, do wiedzy, do ich możliwości i decyzji. Nieustanna potrzeba kontroli wiąże się dla ciebie z wyczerpaniem i stresem. Wiąże się z przekraczaniem granic i swoich, i innych ludzi. Z odwracaniem uwagi od siebie samego, od swojego życia, swoich emocji i przekierowaniem tej uwagi na innych. To, to jest łatwiejsze. Ty masz pobyć przy sobie, sobą się zaopiekować i uznać, że nigdy nie będziesz mieć pełnej kontroli i nie jest ci ona potrzebna. Zobacz, na co realnie masz wpływ, na czym możesz się skupić, żeby mieć efekty. A co lepiej sobie odpuścić, co i tak nie przynosi żadnych rezultatów. To, co tobą kieruje, to te wczesne doświadczenia, instynkt przetrwania. Teraz nie trzeba kontrolować wszystkiego, aby poczuć się bezpiecznie. Kontrola daje iluzję siły, ale prawdziwa siła to zdolność do zaufania. Zaufania swoim umiejętnościom, zaufania sobie. To jest umiejętność odpuszczania tam, gdzie nie masz tego wpływu. Bezpieczeństwo może dawać ci wiara w siebie, w swoje możliwości. Pracuj nad pewnością siebie. Dostrzegaj swoje mocne strony, bo to da ci poczucie, że sobie poradzisz. I nie musisz wiedzieć wszystkiego, bo to jest nawet niemożliwe. Kontrola niszczy ciebie. Ona nie uratuje ciebie ani kogoś, ale pogrąży. Pogrąży ciebie i wasze relacje. Cokolwiek się nie wydarzy, będzie dobrze. Poradzisz sobie, ktoś sobie poradzi. Bez tego wewnętrznego spięcia, niepokoju będzie ci łatwiej. Znajdziesz wtedy lepsze rozwiązania. Nadmierna kontrola to jest słabość. Nie musisz jej używać, korzystać z niej w dorosłym życiu. Kiedyś musiałeś. Teraz już nie. Małymi krokami staraj się sprawdzać i ufać sobie, życiu innym. Dziękuję Ci za dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy temat, zostaw łapkę w górę, udostępnij go dalej i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!